Zapraszamy do Kuchni Karnej.
W kuchni toczą się najciekawsze rozmowy. My będziemy mówić
O przestępstwach gospodarczych, o zatrzymaniach, o korupcji w biznesie, o sygnalistach, o karuzelach V A T,
o compliance, o aresztach, o oszustwach, o nadużyciach, o cyberprzestępczości.
o przeszukaniach.
Rozmowy o prawie karnym w biznesie.
Zapraszamy co tydzień.
Katarzyna Randzio-Sajkowska, Kancelaria S K S.
Michał Opala.
Dzień dobry Państwu, witamy w podcaście Kuchnia Karna.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy dzisiaj Państwu opowiedzieć o tym, w jaki sposób informacja o nadużyciach może zostać wykryta w organizacji, skąd może pochodzić pierwszy sygnał o jakichś nieprawidłowościach, na co zwracać uwagę i jakie kroki podejmować, żeby te pierwsze sygnały nie przeszły niezauważone, żeby organizacja miała możliwość podjęcia właściwych kroków w świetle takiej informacji o potencjalnych nieprawidłowościach.
Cieszę się, że zaproponowałeś ten temat, bo wydaje mi się, że sygnaliści nadal są niedoceniani jako źródło informacji. Takie mam wrażenie z, tego, z moich obserwacji yy, zachowań różnych yy, przedsiębiorstw, że temat sygnalisty jest wywołany tylko tym, że w różnych projektach ustaw, yy, w ustawie o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych w nowej formie, która była proponowana dwa lata temu, w ustawie o jawności życia publicznego, hasło sygnalista się pojawiało, a wraz z nim pojawiała się ochrona sygnalisty i idące za tym jakieś sankcje dla przedsiębiorstwa. I w zasadzie wydaje mi się, że to budziło zainteresowanie tematem sygnalistów niejako z przymusu, bo wiążą się z tą kwestią jakieś sankcje dla przedsiębiorcy.
Mhm. Ja mam akurat teraz, w momencie, w którym to nagrywamy, zupełnie przeciwne wrażenie. Mam wrażenie, że wszyscy mówią o sygnalistach. W oderwaniu od tego, czego dotyczy problem whistleblowingu. Mówimy o ochronie sygnalistów, to jest super ważny temat, super istotny. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że whistleblowing to jest jeden z elementów systemu do zarządzania nieprawidłowościami. W ramach tego systemu możemy poustawiać różne procesy, różne kanały do obsługi zgłoszeń od sygnalistów, ale ten proces, ten obszar w organizacji związany z zarządzaniem nieprawidłowościami może czerpać informacje również z innych źródeł, agregować to i, i kompleksowo tym zarządzać.
Przy czym moja, moja uwaga, myślę, dotyczy bardzo wąskiej grupy, ponieważ no, my koncentrujemy się z, z natury tego naszego biznesu na tym, co się dzieje w compliance i dzisiaj główny compliance'owy temat to jest whistleblowing.
Przypomina mi się raport, który czytałam jakiś czas temu, chyba jest sprzed półtora roku, raport P W C o nadużyciach w przedsiębiorstwach, jak to wygląda. I stamtąd wynikało, że co drugi przedsiębiorca w kraju jest ofiarą nadużycia. Jak czyta się tę liczbę, to człowiek myśli, a dobra, pięćdziesiąt procent. Liczba taka sama jak inna. Ale jak się pomyśli, że w co drugiej firmie, wedle świadomości firm, a ile rzeczy jeszcze jest nieodkrytych, nastąpiło nadużycie, to to jest bardzo dużo. Tak? A, jeszcze jeśli dasz mi dokończyć, yy, były tam też statystyki dotyczące tego, ile spośród tych nadużyć zostało wykrytych dzięki temu, że yy, sygnalista yy, poinformował o, o potencjalnych nieprawidłowościach i że w związku z tym zostało przeprowadzone postępowanie wyjaśniające. I to było czterdzieści pięć spośród tych wykrytych, czterdzieści pięć procent. Czyli tak krótko mówiąc, dwadzieścia pięć procent nadużyć wszystkich, o których wiemy, to były, e, to były zgłoszone przez sygnalistów.
To dodajmy tylko, że te pięćdziesiąt procent to są nadużycia, które zaist- miały miejsce w firmach w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, tak? Dwuna-, dwu-, y, jakiegoś krótkiego czasu y, poprzedzającego badanie.
Czy, dwu, czy dwóch lat, tak. Tak.
To nie jest, y, y, czy, czy w ogóle, czy w ogóle wystąpiły e, nieprawidłowości czy, czy, czy nadużycia w, w organizacjach.
W ogólności, tak.
No dobrze, to, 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 to myślę, że mamy uwagi wstępne za sobą. Ja myślę, że mo- możemy podzielić te źródła sygnałów o nadużyciach na dwie takie płaszczyzny. Po pierwsze wewnętrzną i zewnętrzną. Bo są sygnały, które można gdzieś złapać ze środka organizacji, ponieważ na etapie audytu wewnętrznego czy kontrolingu pewne, pewne nieprawidłowości mogą zostać wychwycone. Pytanie, jak wygląda raportowanie w firmie i kto ma dostęp do, do tych, do takich danych, w jaki sposób organizacja podchodzi do, do zarządzania takimi informacjami. Ale w ten sposób można zauważyć wiele kwestii związanych no, z takimi najbardziej chyba... Mm, no, jest pewna specyfika nieprawidłowości, mam wrażenie, które, które w ten sposób może zostać wychwycona. To są jakieś e, fikcyjne usługi, które nie były e, świadczone. Tam, tam można zauważyć e, pewne takie, e, takie obszary. E, są pewne kategorie kosztów oczywiście, które ze swojej istoty są narażone na, e, na pewne nieprawidłowości, takie, no przede wszystkim usługi niematerialne, prawda? Tutaj mamy Wiele przykładów, gdzie w tej kategorii kosztowej można odnaleźć u, u, u przedsiębiorców wiele firm, które nie świadczą usług i wystawiają tylko faktury co miesiąc.
No w ogóle nie chcę, nie chcę się tutaj wymądrzać, jak działa audyt wewnętrzny i controlling, bo to jest trochę poza sferą naszego działania. No ale wiadomo, że mają pewne standardowe filtry, obserwują konkretne nieprawidłowości, konkretne procesy, odstępstwa od nich i w ten sposób dochodzą do tego, co jest inne niż pozostałe, w związku z tym może być niepokojące. Natomiast niewątpliwie bardzo potrzebne i u podstaw to powinno być i, i chyba nikt z tym dzisiaj już nie dyskutuje. Natomiast moim zdaniem to nigdy nie da stuprocentowej pewności albo nawet dużej pewności, że wszystkie rzeczy nieprawidłowe wychwycimy, dlatego że bardzo wiele jest po prostu w, nie w papierach i nie w tabelkach, tylko w ustaleniach pomiędzy ludźmi. I, i tak naprawdę źródłem informacji może być tylko ten, kto w tym bierze udział, albo czy do, ze swojej woli, czy, czy, czy mimowolnie, ale kto ma informacje o tym, jakie są ustalenia.
To prawda. Coraz, w coraz większej liczbie spraw zauważamy, że papiery się zgadzają, mówiąc kolokwialnie, że do faktury są dołączone wszystkie załączniki, które mają potwierdzać wykonanie usługi. I, i, i trudność polega na tym, żeby zweryfikować później prawdziwość tych dokumentów. I jeżeli ten pierwszy sygnał nie przyjdzie od kogoś, kto albo był świadkiem, albo posiada jakieś informacje, albo coś podejrzewa, że, że, że tutaj może być, yy, może mieć jakiś problem, to, to trudno jest wychwycić taką, yy, taką sprawę. Ja myślę, że kolejnym, yy, sporo też zgłoszeń o jakichś nieprawidłowościach przychodzi do nas od przedstawicieli handlowych. Mieliśmy kilka takich przypadków, gdzie przedstawiciele handlowi czy, czy działy sprzedaży mówiły, że mamy trudność z realizacją założeń z tego względu, że coś dziwnego dzieje się na rynku. Na przykład nasze towary pojawiają się po jakichś drastycznie zaniżonych cenach, co powoduje, że, że nasza sprzedaż nie może być zrealizowana na takim, na takim poziomie. Taki stan rzeczy może być wywołany różnymi nieprawidłowościami źródłowymi, natomiast ci przedstawiciele handlowi bardzo dobrze znają rynek, są na bieżąco, mają rozbudowaną siatkę kontaktów i nie tylko w ten sposób sprzedają, ale też, też mogą wiele uzyskać, mogą uzyskać wiele informacji o tym, co się dzieje w danym momencie na rynku.
No tutaj za tym się tylko czai takie niebezpieczeństwo, że często nie mogąc sobie poradzić z tym, o czym mówiłeś, tak, na przykład z rynkiem zbytu, ponieważ okazuje się, że jest jakiś inny nieoficjalny kanał dystrybucji albo inny nieoficjalny sposób załatwienia, niekoniecznie legalny, wprowadzenia naszych towarów do, do obrotu, do innego przedsiębiorcy, to, to ci przedstawiciele handlowi zamiast dać znać y, y, swoim przełożonym i spróbować zastanowić się, dlaczego tak się dzieje i, i te nieprawidłowości wyrugować, to sami zaczynają w tę grę niebezpieczną grać. I y, potem odpytywani z tego, dlaczego y, na przykład wręczali korzyści y, innym przedstawicielom, którzy kupowali od nich towary, mówią, no ale cały rynek tak działa. Ale wszyscy tak robią, ale inaczej byśmy nie mogli prowadzić biznesu. Nie wprowadzajcie nam zasad compliance, bo to nas zabije.
Jasne. Ja, podając przykład przedstawicieli handlowych, miałem na myśli taką sytuację, z którą niejednokrotnie się spotkaliśmy, że na rynku pojawiały się towary producenta, które były na, pochodziły na przykład z kradzieży, albo były wprowadzane na skutek jakiś, yy, jakiegoś wyłudzenia yy, z, z fabryki.
Nie, to, to jest dla mnie oczywiste. Chciałam tylko powiedzieć, że to ma też swoje dwie strony. Nie zawsze ten przedstawiciel handlowy będzie tak czujny, żeby, żeby załatać tą dziurę, a, a raczej podejmie działania, które nie są wskazane.
Dokładnie tak. Zgadza się.
No ale są też przecież, dobrze wiemy, sygnały zewnętrzne. Nie, to nie musi być z wewnątrz firmy, to może być z zewnątrz firmy. I możemy się również dowiedzieć czegoś od konkurencji. I tak bywało.
Tak, możemy się dowiedzieć yy, czegoś od konkurencji, możemy się dowiedzieć e, czegoś od dostawców. Niejednokrotnie z, zdarzają się takie, takie sprawy, w których to dostawca zgłasza się do kierownictwa firmy i sygnalizuje, e, że przedstawiciel, przedstawiciel działu zakupów żądał od niego wręczenia korzyści majątkowej po to, aby domknąć umowę, zawrzeć kontrakt na, na dostawy. Także jak najbardziej kontrahenci zarówno po stronie zakupowej i, i sprzedażowej mogą być dobrym źródłem e, informacji o takich nieprawidłowościach. Tutaj jest troszeczkę specyficzna sytuacja, ponieważ no, trudno jest zbudować taki kanał komunikacji z tymi kontrahentami, szczególnie w takich biznesach, gdzie ci kontrahenci się zmieniają. To są, jeżeli mamy pewną cykliczność, to jest trochę łatwiej się z nimi utrzymać kontakt i, i, i z nimi komunikować na bieżąco, a więc prawdopodobieństwo, że wyłapiemy taki sygnał, jest większe. Natomiast w takim biznesie, w którym klient przychodzi i odchodzi, nie ma tej Nie budujemy takiej długofalowej relacji, to automatycznie, wydaje mi się, trudniej będzie wychwycić taki, taki sygnał.
Wracając do konkurencji, to należy się jednak liczyć z takim ryzykiem, że konkurencja zamiast uprzejmie nas poinformować, że coś nieprawidłowego dzieje się z naszymi pracownikami, to zapewne szybciej pójdzie z tym do organów ścigania. Tym bardziej ważne są te inne źródła informacji o nieprawidłowościach, żeby uprzedzić konkurencję, zanim ona się dowie i zanim to zgłosi. Natomiast moje ulubione źródło informacji i w ogóle przyczyna wielu bardzo postępowań, nie prowadzę statystyki, ale myślę, że w co drugim postępowaniu ten wątek jest takim katalizatorem wydarzeń, to zawiedziona miłość. W bardzo różnych konfiguracjach i mówię zupełnie serio.
I to nie w sprawach o zabójstwa.
I to nie w sprawach o zabójstwo, w sprawach gospodarczych, w sprawach karuzeli V A T, w sprawie korupcji, w sprawie oszustwa. W tej chwili tak na żywo, na gorąco przychodzą mi, przypominam sobie co najmniej trzy takie dużego kalibru sprawy, które były prowadzone przez organy ścigania i potem trafiały przed sąd, które swoje zarzewie miały w tym, że ktoś poczuł się urażony, że kochanka, dla której mąż się nie rozwiódł, yy, znaczy dla której jej kochanek się nie rozwiódł z żoną, yy, postanowiła w ten sposób się zemścić, że zdradzony mąż też postanowił ujawnić działania żony.
No jest, ja mam kilka takich.
Co ciekawe, bardzo często ci ludzie inkryminują, znaczy donoszą sami na siebie, dlatego że ta emocja i potrzeba zaszkodzenia tej drugiej osobie, która nas zraniła, jest tak silna, że nie myślimy o tym, jakie to są konsekwencje dla mnie.
Tak, to prawda. Jest, mamy chyba kilka takich postępowań, gdzie rzeczywiście osoby, które były na samym początku ym, zawiadamiającymi tak naprawdę, y, później usłyszały zarzuty, czy to pomocnictwa, czy, yy, czy, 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 czy prania pieniędzy chyba, bo to najczęściej w takich konfiguracjach yy, działa, że taka osoba często uczestniczy w, w różnych, w różnych tego typu działaniach. No dobrze.
No na przykład nie widzi problemu w tym, żeby dla ukochanej osoby wystawić trzydzieści faktur, które są nierzetelne i, i nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistych zdarzeniach gospodarczych, tylko po prostu mają służyć jako podstawa do przelania pieniędzy.
Myślę, że kolejnym takim kanałem, który może dostarczać y, informacji o nieprawidłowościach, y, mogą być działania służb. Y, przychodzą różne zapytania z policji, y, bardzo często na miękko, prośba o przekazanie informacji, czy spółka miała kontakty handlowe z jakimś podmiotem. Y, przychodzą czasem y, pisemne postanowienia o żądaniu wydania rzeczy, czyli prośba o przekazanie jakichś dokumentów.
W takich sytuacjach bardzo często można wyłuskać z jakieś istotne informacje, które mogą pomóc w zidentyfikowaniu nieprawidłowości czy nadużyć w firmie, ponieważ no, w takich dokumentach po pierwsze możemy zidentyfikować, że jest prowadzone postępowanie. Tam często jest wskazane, czego to postępowanie dotyczy w taki bardzo ogólny sposób. Jest podana kwalifikacja prawna zarzutu, czyli przepis z kodeksu karnego czy innej ustawy, o, o który chodzi w danej sprawie.
Czyli poczekaj, podajmy może przykład. Możemy się stamtąd dowiedzieć, że sprawa dotyczy oszustwa, albo możemy się dowiedzieć, że sprawa dotyczy prania pieniędzy, albo, zauważ, że nie powiedziałam brudnych, doceń to,
Na przykład. Jestem z siebie dumny.
albo że sprawa dotyczy przestępstw kodeksu karnego skarbowego.
I z tej korespondencji, która jest przesyłana przez organy ścigania do spółki, można wyczytać sporo informacji. To, co, to, co powiedziała Kasia, czyli o jaką, o jakie przestępstwo toczy się postępowanie. Tam mogą być wymienione nazwiska osób, które są zaangażowane w postępowanie i tutaj trzeba wykazać się czujnością, czy to nie jest nasz pracownik, czy to nie jest nasz kontrahent, czy może jest to ktoś z managementu firmy. Na takie rzeczy należy zwracać uwagę i wiedzieć, w jaki sposób w takim przypadku zareagować.
Jeszcze jest jeden element, na który warto zwrócić uwagę, bo czasami takie postanowienie, które do nas przyjdzie, czy, czy inny dokument, będzie zawierał uzasadnienie, krótkie, bo krótkie. I kuszące jest to, żeby to pominąć, bo tam jest bardzo dużo podstaw prawnych podanych, bardzo dużo jakichś sygnatur, rzeczy, przez które człowiekowi, który się na co dzień tym nie zajmuje, ciężko jest zrozumieć, ciężko przez to przebrnąć. Ale na końcu zazwyczaj będzie napisane, dlaczego akurat do nas się organy zwracają, na przykład z żądaniem wydania rzeczy. I już kilka razy mieliśmy takie sytuacje, że wydawało się, że zupełnie neutralna czynność żądania wydania jakichś faktur wiąże się z kontrolą krzyżową, tak, czy z innym sprawdzaniem, które nas bezpośrednio nie dotyczy, a tymczasem na końcu było napisane, że prawdopodobnie spółka brała udział w na przykład karuzeli V A T. Tak, mówię tutaj językiem kolokwialnym, ale taka informacja może się zdarzyć. I to też jest sygnał. To znaczy, że powinniśmy zrobić coś więcej niż tylko wydać te dokumenty na żądanie organów, tylko właśnie zastanowić, w którym miejscu mamy problem i płynnie przejść do wyjaśniania tego w toku tak zwanego postępowania wyjaśniającego.
Tak, postępowanie wewnętrzne wyjaśniające to może być jedna, jeden ze sposobów, jedna z, z metod reakcji na, na, na taki sygnał o, o nieprawidłowościach, czyli no mówiąc najogólniej, jest to ustalenie stanu faktycznego, sprawdzenie, czy mamy do czynienia z nadużyciem, z nieprawidłowością, pozbieranie tych sygnałów, które dochodzą i przeprowadzenie takiego audytu śledczego może pozwolić na ustalenie, że albo mamy, albo spółka jest ofiarą jakiejś, jakiegoś nadużycia czy nieprawidłowości, albo możemy też ustalić, że w ramach naszej spółki niektórzy pracownicy dopuszczali się popełniania przestępstw. I w takich postępowaniach, które prowadzimy, no bardzo często na początku trudno jest ustalić, w jakim kierunku się, o czym mogą świadczyć te pierwsze sygnały i dopiero przeprowadzenie takiego kompleksowego, wieloetapowego postępowania wyjaśniającego może doprowadzić do ustalenia tego, z czym mamy do czynienia. Ten temat postępowań wyjaśniających jest dość szeroki i złożony. Myślę, że warto byłoby to omówić przy którymś z kolejnych odcinków naszego podcastu.
Też tak myślę, bo tam jest rzeczywiście bardzo dużo niuansów i w tych postępowaniach wyjaśniających, które my prowadzimy, już jesteśmy doświadczeni, robimy to prawie dziesięć lat. Natomiast y, chyba z najciekawszych rzeczy, te, które teraz możemy powiedzieć, to to, że one się nie ograniczają do badania dokumentów, takie postępowania wyjaśniające. To jest sam początek. Natomiast trzeba, mówię o dokumentach typu faktury, umowy i tak dalej. To, to, co się nam zwykle kojarzy z due diligence czy z audytem prawnym. Ważne są osobowe źródła informacji, czyli świadkowie, z którymi możemy porozmawiać, a także ich komunikacja. Zazwyczaj czytamy kilkanaście, czasami kilkadziesiąt, zdarzało nam się czytać i kilkaset tysięcy maili po to, żeby odtworzyć sobie i chronologię, i rolę poszczególnych osób, i to, jaki był rzeczywiście mechanizm działania. To jest bardzo żmudna, ale bardzo ciekawa praca i tak jak Michał powiedziałeś, chyba rzeczywiście poświęcimy postępowaniom wyjaśniającym yy, osobny odcinek.
No tak, mamy jeszcze, wiesz, przesłuchania świadków w ramach tych postępowań wyjaśniających, mamy zbieranie danych z otwartych źródeł.
Mhm.
No, temat jest bardzo szeroki i, i myślę, że, że spokojnie możemy tutaj jeden, co najmniej jeden odcinek na to poświęcić.
Więc wróćmy do naszych sygnalistów. Yy, Często zdarza się tak, że otrzymuje spółka sygnał, nawet przez wdrożony w spółce oficjalny kanał komunikacyjny, ale okazuje się, że sygnalista przez kilka miesięcy pozostaje bez informacji zwrotnej, co się dzieje, albo otrzymuje jedynie taką, że badamy sprawę. I to, wydaje mi się, skutecznie studzi zapał sygnalistów, poten- czy potencjalnych sygnalistów do tego, żeby cokolwiek zgłaszać. Nawet nie tyle z jednej strony obawa przed odwetem może być takim hamulcem, ale z drugiej strony to, że widzą, że to nic nie daje.
To niczego nie zmienia.
Do niczego to nie zmienia, to do niczego nie prowadzi, więc po co w sumie ja mam się angażować i o czymś mówić, to już prędzej odejdę z firmy i zmienię pracę, to w dzisiejszych czasach jest proste, niż, niż będę informował mojego pracodawcę o tym, że coś w jego firmie źle działa.
Powiedziałbym jeszcze jedną rzecz, że taki sygnalista, który informuje o tym, że mamy jakieś nieprawidłowości, to, to jest bardzo duże zagrożenie dla firmy, jeśli firma nie podejmie właściwej reakcji. Jeżeli sygnalista zgłosi kilka razy tę samą nieprawidłowość i nie ma reakcji po stronie firmy, to istnieje w mojej ocenie bardzo duże ryzyko, że on pójdzie do organów ścigania i złoży zawiadomienie. Niejednokrotnie się spotykaliśmy z takimi sytuacjami, kiedy jeden z pracowników przychodził, zgłaszał, pisał maile, listy o tym, że, że coś się złego dzieje w firmie. Nie było żadnej reakcji, więc mówi: okej, dobrze, pozostawiam kanał wewnętrzny, uznaję go za, za, za nieskuteczny, zgłaszam, zgłaszam sprawę do, do prokuratury czy, czy, czy do organów ścigania.
Dlatego bardzo ważne jest, żeby mieć przejrzystą, jasną politykę zgłaszania nieprawidłowości, ale ona powinna być rzeczywiście wdrożona, rzeczywiście powinna być w spółce wprowadzona, nie tylko ogłoszona na przykład w intranecie czy w inny sposób przyjęty w danej firmie jako ogłoszenie, że mamy coś takiego, ale powinny za tym iść i działania komunikacyjne, po prostu no, zareklamowanie tego, tego, tego środka komunikacji, ale powinna też za tym iść takie działania ze strony zarządu czy osób zarządzających, które pokażą, przekonają potencjalnych sygnalistów, pracowników, że w razie otrzymania sygnału rzeczywiście sprawa zostanie wyjaśniona. Nie mówimy tutaj o tym, że trzeba wyjaśniać każdy drobiazg, na przykład brak kapsułek do kawy przy ekspresie popołudniami, ale nie trzeba w tym celu wszczynać wielkiego postępowania wyjaśniającego, ale jeżeli będzie gotowy system, który pozwoli nam na zarządzanie tym zgłoszeniem, czyli odpowiedź, poinformowanie, tak, zajęliśmy się tym, poproszenie o dodatkowe informacje, zagospodarowanie tego sygnalisty w odpowiedni sposób, to na pewno to będzie dużo bardziej efektywne, bo Niektóre sprawy zgłaszane będą drobne, chociaż i tak może utrudniające codzienne funkcjonowanie w firmie, ale w ten sposób zbudujemy w pracownikach czy współpracownikach przekonanie, że jeżeli będzie się działo rzeczywiście coś naprawdę poważnego, to nie będą się wahali ani ze względu na potencjalny odwet, ani ze względu na to, że, że może nie działać, bo będą wiedzieli, że zadziała.
Tak, i tak jak kanały do komunikacji z sygnalistami są ważne, tak myślę, że zbieranie tych wszystkich informacji o symptomach jakiejś nieprawidłowości powinno być zagospodarowane w ramach tej procedury kontaktu z sygnalistami, czy też innej. Chodzi o to, żeby nie przegapiać tych sygnałów, ponieważ często jest tak, że te, te symptomy pojawiają się w różnych miejscach w organizacji i dopiero połączenie tych kropek pozwala na postawienie pra- prawidłowej diagnozy i podjęcie właściwych działań. Stąd jeśli zbiera organizacja takie informacje w odpowiedni sposób, je opisuje, rejestruje, to wtedy łatwiej jest zidentyfikować właściwe źródło nieprawidłowości i podjąć skuteczne działania.
No to jest trochę jak z feedbackiem, tak? Żeby nie, nie trzeba koniecznie kogoś zapytać, jak mi poszło i co zrobiłem dobrze, a co zrobiłem źle, tylko można też to czerpać z, z rozmowy z tą osobą, nie zadając tego pytania wprost. Po prostu trzeba sobie wystawić takie czujki na sygnały i systemowe czujki yy, i tymi czujkami sygnały wyłapywać.
Okej, wydaje mi się, że to wszystko, co mamy do powiedzenia w tym odcinku. Nie, Kasia, mylę się.
Mylisz się, my mamy do powiedzenia bardzo dużo, tylko próbujemy to usystematyzować.
Tyle, co chcieliśmy, to, to, to chci, co chcieliśmy dzisiaj powiedzieć.
Zasępiłeś się.
No trochę tak. No bo przykro mi jest, że już kończymy.
Tak?
Tak.
No dobra, to przystępujemy do kolejnego nagrania.
Tak jest. Dzięki.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Do widzenia.